Dzień dobry. Na pewno porażka, która boli. Nigdy to nie jest fajne uczucie, aczkolwiek dzisiaj trzeba powiedzieć, że ten mecz nie miał takiego, takiej rangi dla nas i to gdzieś tam było czuć, szczególnie w drugiej połowie. Myślę, że pierwsza połowa dobra w naszym wykonaniu, z kilkoma sytuacjami pod bramką Puszczy, gdzie zabrakło niewiele, żeby, żeby zdobyć prowadzenie. Myślę, że wtedy na pewno nasze szanse na, na lepszy wynik by wzrosły. Natomiast słaby początek drugiej połowy, ogólnie słaba dru- druga połowa w naszym wykonaniu. Zasłużone zwycięstwo gospodarzy. Trzeba im pogratulować za to. My kończymy sezon, mamy czas teraz, żeby go podsumować, żeby go przeanalizować. Myślę, że ten mecz nie zaważy w tej ocenie, ona jest taka sama i bez tego meczu, że nie jesteśmy do końca, a na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego, jak ten sezon za nas, dla nas się potoczył w Ekstraklasie. O ile półfinał Pucharu Polski to jest jakieś osiągnięcie, to tutaj nie jesteśmy zadowoleni z tego, z tego wyniku końcowego, ale też pamiętamy o dobrych momentach w trakcie, kiedy też myślę dają nam one prawo przy pewnych poprawkach myśleć o tym, żeby w następnym sezonie walczyć o, o, o coś więcej i, i zrobić lepszy wynik.
Bardzo krótki. Wygraliśmy najważniejszy mecz w sezonie. Gratulacje dla zawodników. Mieliśmy pomysł, realizowaliśmy go. Oczywiście troszkę w pierwszej połowie za bardzo dopuszczaliśmy Piast do, do tych sytuacji w, w obrębie szesnastki i, i tu mogło być różnie, ale, ale stanęliśmy na wysokości zadania, czekaliśmy na swoją szansę, taka była. Skutecznie wykorzystaliśmy ją i dzisiaj sięgnęliśmy po niemożliwe. Drugi raz pod rząd, w tamtym roku też. Także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Dziękuję.
Dzień dobry trenerze, Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. No serdeczne gratulacje, bo rzeczywiście dokonaliście niemożliwego. Proszę powiedzieć, czy na przestrzeni tych miesięcy miał pan jakiś taki moment, no może nie zwątpienia, ale takiego zastanowienia, że no jednak może być, może być z tym kłopot, z tym fajnym finiszem?
Od początku byliśmy postrzegani jako zespół, który no raczej nie powinien się znajdować w tym rejonie tabeli, w którym się znajdowaliśmy. Myślę, że było kilka kluczowych momentów. Pierwsze zwycięstwo tu ze Stalą Mielec. Po dwóch przegranych, gdzie graliśmy ustawieniem cztery cztery jeden jeden, tak jak w barażach. Bardzo optymistycznie nastawieni, euforycznie, na, właściwie nagrając na dwóch napastników, bo przypomnę, że, że Kamil Zapolnik grał razem z Rokiem Kidriczem, w obydwu meczach wychodzili. Zweryfikowaliśmy trochę to wszystko, yy, przeszliśmy na troszeczkę inne ustawienie, z innymi zadaniami, no i zaczęliśmy od zwycięstwa ze Stalą Mielec, potem trudniejszy okres, ale wszystko tak naprawdę ta wiara, która była w zawodnikach, zaczęła się od zwycięstwa na pierwszego zwycięstwa na Warcie. Potem po kolejnych trudnych meczach, bo to też chcę powiedzieć, myśmy się zdecydowanie rozwijali jako zespół, zbieraliśmy doświadczenia i to było widać w drugiej rundzie, bo myśmy przegrali bodajże trzy czy cztery mecze w drugiej rundzie i żadnego nie przegraliśmy więcej niż jedną bramką, i, a potrafiliśmy wiele meczy zremisować, co dało nam tą sytuację, którą mieliśmy dzisiaj przed meczem, to znaczy byliśmy cały czas w grze jako jedyny Beniaminek, yy, z szansą na, na to, żeby autentycznie zostać w tej lidze. I, i, i to się stało. Dzisiaj mamy czterdzieści punktów, no jesteśmy na dwunastym miejscu. Coś nieprawdopodobnego. Gdyby ktoś oceniał nasze szanse na to przed ligą, to zresztą Państwo wiecie, jak oceniano nasze szanse przed ligą. I... Ale cieszę się, ja nie mam też pretensji do tych osób. No wiadomo, Kopciuszek, totalny Beniaminek z małego miasteczka. Dla mnie mam jeszcze jedno marzenie do spełnienia zawodowe. Zagranie na Puszczy, na stadionie Puszczy dla kibiców w Niepołomicach, którzy dzisiaj wspaniale nas dopingowali. Też im z tego miejsca duże podziękowania, żeby byli, mieli przyjemność oglądać nas w Ekstraklasie na swoim stadionie. To jest kolejny cel, jaki mam przed sobą jako trener i myślę, że takie spełnienie trenerskie w tych, w tych celach.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, chciałem pana zapytać o to, co się działo w trakcie meczu, w sensie takim nie tyle na boisku tutaj, ile z zewnątrz, no bo tak szczerze mówiąc dla nas, obserwatorów z zewnątrz, emocje, czy Puszcza się utrzyma, to się skończyły tam w trzydziestej minucie po trzecim golu dla Jagiellonii z Wartą. Już było wiadomo raczej, że, że, że Warta nie wygra tego meczu, nie wyprzedzi was. Czy piłkarze, czy pan w ogóle mieliście świadomość tego, co się dzieje na innych boiskach? Czy, czy była cały czas jakaś taka mobilizacja, utrzymanie tego w tajemnicy, że walczycie tylko, żeby wygrać?
Nie no, jeżeli dzisiaj zachować tajemnicę w dobie takiej informacji i mediów wszechobecnych w naszym życiu jest bardzo trudne. Oczywiście, że dopływały do nas informacje na bieżąco, ale dla nas najistotniejsze było dzisiaj wygranie tego meczu. To też ten mecz powoduje zebranie doświadczenia, satysfakcja. No, zawodnicy chyba sami nie wierzyli, na którym miejscu myśmy dzisiaj skończyli. I, i myśmy cały czas wiedzieli o, o wynikach na innych stadionach, ale myśleliśmy tylko o tym, żeby wygrać ten mecz. On naprawdę jest bardzo kluczowy dla, dla funkcjonowania tej drużyny i tak jak powiedziałem, powtórzę się to ja jeszcze raz, zbierania doświadczenia, co za tym idzie, stawania się lepszym zawodnikiem i stawania się przez to lepszą drużyną. Ja pozwolę sobie trochę na prywatę tutaj przede wszystkim chciałem podziękować. Ostatnia nasza konferencja, więc Państwu dziękuję na początku za wspólną e, pracę, e, świetne relacje, przynajmniej ja tak to odbieram z mojej strony. Jeżeli gdzieś coś były jakieś uchybienia, to przepraszam z góry. E, chciałem podziękować osobom pracującym w klubie, na czele tu z marketingiem, ale też osobami pracującymi na co dzień i zajmującymi się sprawami, które nie wszyscy kibice wiedzą, że, że są bardzo ważne i, i, i tutaj duże słowa uznania i podziękowania. Chciałem podziękować kibicom, którzy dali przykład nieprawdopodobnej, e, nieprawdopodobnego zaangażowania. To nie jest takie łatwe stworzyć w tak małym środowisku tak zwartą grupę i, i wyjazdy z żonami, z dziećmi na mecze, no to naprawdę to jest taki nowy trend chyba w polskiej piłce, już nie mówiąc o innych rzeczach, które robią nasi kibice i tu słowa uznania dla nich. Chciałbym podziękować najważniejszej grupie, to znaczy moim zawodnikom. Stworzyli super zespół, zespół, który się wspierał nie tylko <clears throat> kiedy szło, ale też kiedy, kiedy było ciężko i szapoba dla nich. Chciałbym podziękować sztabowi. Kapitalna grupa osób, które, z którymi współpracuję już parę lat. Myślę, że w relacjach nawet nie boję się tego nazwać przyjacielskich. Świetna robota, chłopaki, naprawdę dziękuję z tego miejsca. Chciałem podziękować osobom zarządzającym klubem, wszystkim naszym prezesom, Jarkowi Pieprzycy, Januszowi Karosińskiemu, Markowi Bartuszkowi, panom, przepraszam, już tak mi chyba uleciało się z tej euforii. E, oczywiście też naszemu burmistrzowi, panu Romanowi Ptakowi, ale też nowemu burmistrzowi, Michałowi Hebdzie.
Też ogromne słowa uznania. Puszcza Niepołomice, przepiękna miejscowość, mała miejscowość, ale tak urokliwa jest w Ekstraklasie, no, nie do wyobrażenia. Chciałbym podziękować też wszystkim trenerom współpracującym z pierwszym zespołem, pracującym z młodzieżą, bo też tej młodzieży na treningach u nas było sporo i z tego miejsca im gratuluję tej młodzieży. Oby się tylko ci chłopcy rozwijali i, i byli z nami. Kimś zapomniałem? Chciałem podziękować rodzinie. Co powiesz, Drake? To jest takie nasze słowo rodzinne i dzisiaj Kamil, Klaudia i żona mają ogromną satysfakcję, także z tego miejsca też ich bardzo pozdrawiam i, i dziękuję za wsparcie.
Panie trenerze, z pana perspektywy, czy trudniej było do Ekstraklasy awansować, czy, czy w, trudniej było się w niej utrzymać?
Hm. Ja wiedziałem, że pan zada to pytanie takie łatwe. To jest, to jest yy, coś nieprawdopodobnego. Ja myślę, że yy, nie chcę, żeby to zabrzmiało tak infantylnie. Trener jest zachwycony, bo, bo, bo osiągnęliśmy wynik, ale powiem Państwu, że awans to była to, to sprawa nieprawdopodobna, a utrzymanie w tej lidze to jest po prostu, tak jak mówię i podkreślam, kosmos. Chcę to powiedzieć i podkreślić. Wszystkich tych, co wymieniłem, musicie mieć Państwo ogromną satysfakcję. Powinniście mieć ogromną satysfakcję i radość z tego, cośmy wspólnie zrobili. To nie zrobił Tułacz, to nie zrobiła tylko drużyna, tylko my wszyscy razem. Naprawdę. Jesteście wielcy. Porównując jedno wydarzenie do drugiego, myślę, że bardzo pora podobne, ale, ale utrzymanie w Ekstraklasie, granie na tym poziomie to jest kosmos. Mam nadzieję, że w tym kosmosie będziemy jak najdłużej. Dziękuję.
To panie trenerze, jeszcze na zakończenie chciałem zapytać, e, czy wie pan, czego Puszcza nie robi w tańcu?
Wiem doskonale, zdaję sobie z tego sprawę. Ale proszę mnie zwolnić i wybaczyć. Ja nie będę tego tutaj powtarzał.
Wypikamy, trenerze.
Nie, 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 nie. Nie. <laughs> Już jeden wypił co nieco przy radości i była sensacja. Nie mam zamiaru iść w tym kierunkach wulgarnych, ale to nie jest też tak, że tu jakieś grubiaństwo czy jakieś takie... Jest to jakieś hasło zespołu, nie zmieniamy tego. Myślę, że będziemy cały następny sezon. Życzę sobie, żebyśmy się po prostu w tym tańcu dalej świetnie czuli i tego sobie, Państwu i nam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.